Pyty, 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 pyty. No chodźmy tędy, tylko kurde Cold Wind, nie znoszę go od kiedy. No i w dupie. Jeden hatchet easy, nie? To lecę tam do niego na 5 minut, ojej. Albo potem po moje 500 paletek. Spoko. Gdzie jest ten ziomek? No tam. Tu ktoś robi na piętrze geny. Robił. Dobry. No nie, już. Dobra, walić to. Nie wiem, gdzie tu są haki w ogóle. Czemu tu nie ma haka? Ktoś tu jest? No one's here. A, ktoś w ogóle deckę zrobił. Beka! Dopiero teraz zauważyłem. Dobra, ktoś tam wbiegł. Pewnie po to, żeby tam typiarkę podnieść. A, ja muszę te drzwiczki zniszczyć. Bo mnie będą irytować. <laughs> Jak blokuje. Kolega wybrał sobie build. Stary! Ale tu chodziło o build killera, a ty wybrałeś nagrodę build surva. I nie mam nagrody build killera, bo nie mam na killerze wszystkich perków.
Dude, ale jestem ziemniakiem. O nie, oni mieli unbreakable! Aaa! To daj pieniądze. Oddam ci po gierce. Ale pozwoliłem mu tak grać poza tym. Tak, to prawda. Kurde, ja myślałem, że tu easy. A oni, kurde, unbreakable mają. Nieładnie. No tak, mogę sobie tak rzucać, jak mam jeden hatchet, nie? Zresztą nie wiem, czy teraz nie byłoby stonks bardziej biegać bez hatchetów. Co to za Dead Hard, ziomek? Dobra, wieszamy typa i musimy skopać tego gena, co tam kręcili. A Tanea to ma bekę, widzę. Jakbym miał więcej hatchetów, to może bym ją trafił, nie? Ale jak mam przeładowanie po każdym, to tak troszkę z tyłku. Kurde, nie umiem. <clears throat> To będzie beka mecz, naprawdę. To będzie bekowy mecz. I ona tam cały czas będzie siedziała. Ona cały czas będzie tam siedziała na tym. O dude, jak ty mnie coś zrobiła, to ja nawet nie. Zerknij na disco w wolnej chwili. Jak mi przypomnisz? Bo ja mogę zapomnieć o tym po... No dude. Ja mogę o tym zapomnieć. Ty mała, znowu Unbreakable ma.
Sorry za moje bogactwo językowe. No dobra, spróbujmy. Dzień dobry. Sorry za mój duży słownik, ale no... Często zapominam języka w gębie, jak to mówią. Dzień dobry. Gdzie ona jest? Tutaj. I GG? Ta, ale to zaczęli trollować strasznie, jak zobaczyli, że haczety na one hita, czy też one shota. Myślałem, że trafię. What the fuck? Co to było? Typie! Typie! Czemu żeś zrzucił paletę, jak ja już cię zgubiłem? Dobra. Rozwalmy tę paletkę. Warte 500 palet? Trochę tak. Gdzie są scratch marki? Gdzie są moje scratch marki? Tam gdzieś poszli. Tu ją widzę. Czy ty masz DS-a? Oczywiście, że tak. Choć brzmi to dziwnie. Oczywiście, że brzmi to dziwnie. To bliźniaki teraz ten co? Stary! Co na to twoja żona? I pies! Co na to twój pies? Odwiedzimy kosmitów i będzie... Yeah, <laughs> no nie. Dzidzia z wąsami? Ej, kurde, oglądałbym. What? Co to było?
Ty chciałaś we mnie zdeadhardować. Życie 0%. Życie? A na co to? Po co to komu potrzebne? Tak jakby ktoś miał wątpliwości, skąd jest Wild. Ja myślę, że się urodziłem. Ze szpitala w Łodzi. Nie wiem którego. A nie, wiem którego. Na Spornej. No, słyszę. No dzień dobry. O Jezu, jestem ziemniakiem. Tam twój brat się urodził? Łopanie! A to ty też z Łodzi? Ufoludki mają inne zdanie. Mam gdzieś zdanie ufoludków.